Chyba, że jest.
To też raz, jeszcze raz nie macie za bardzo.
Tutaj szukamy sobie miejsca.
A wziąć coś dla ciebie?
Podnosisz ją do góry, przesuwasz, kulka wpada do tej, do tego. Spokojnie, Wojtek, damy radę.
Koleżanki, koledzy, chciałbym Was powitać na y, ostatnich w tym roku, przynajmniej dla klubu W K F T, zawodach, y, które udało nam się zorganizować na nowym terenie. Mam nadzieję, że będzie Wam się y, podobało. Długo się ten teren staraliśmy, ale to o szczegółach już opowie y, Michał. Mam nadzieję, że Wam będzie odpowiadało. Zaraz wyjaśnimy wszystkie sprawy techniczne. Ja tylko proszę, jak zwykle, o zachowanie bezpieczeństwa, czyli na stanowiskach, wiadomo, karabinki ładujemy na stanowiskach, przenosimy lufą w dół albo w takich do tego dedykowanych futerałach, żeby tutaj nie machać. Zwracajcie uwagę, jest troszeczkę osób nowych, świeżych, więc patrzcie, czy, czy się zachowują właściwie, nie, nie miejcie skrupułów, żeby zwrócić uwagę i, i po prostu wytłumaczyć, jak się powinno zachowywać. Wy też również na to zwracajcie uwagę, żeby, żeby tutaj nie było żadnych jakichś niebezpiecznych spraw. I to od mojej strony tyle. Piotrek zaraz przedstawi sprawę toru, jak wygląda tutaj ustawienie, a Michał Wam opowie o jakby tutaj, jak to, to udało nam się krótko takie wstawkę, jak się ten tor.
Króciutko chcieliśmy Was powitać na terenie strzelnic pierwszej Brygady Wesołej, pierwszej Brygady Pancernej Wesołej. To jest teren, na którym w przyszłym roku będziemy organizować Puchar W K F T, także serdecznie zapraszamy. Chcemy tu też zorganizować Dwudniowe otwarcie sezonu w ramach Pucharu P F T A. Dzisiaj strzelamy na jednej części terenu, natomiast po tej stronie mamy drugą część terenu, która ma równie bardzo ciekawą infrastrukturę, można tam strzelać w górę, w dół i tak dalej, i tak dalej, ale to już e, następnym razem. Chciałem jeszcze tylko dwa słowa o sponsorach, którzy ufundowali dzisiaj nagrodę. Od razu powiem, że nagrody najlepsze idą dla juniorów, bo impreza jest bardziej nastawiona w tym dzisiaj na juniorów, także oni dostają najlepsze rzeczy, ale pozostali też dostaną coś fajnego. E, to jest oczywiście przede wszystkim Militaria, C-House, F X Domar, który produkuje różnego rodzaju tuningi na zamówienie, oraz Arsenał, to już widzieliście, będzie można po zawodach wziąć sobie najnowsze trzy numery. Także z mojej strony to wszystko, dziękujemy za przybycie i mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego terenu.
Okej. Słuchajcie, więc tak, pogoda wczoraj była taka sama jak dziś. Na początku było bardzo zimno, potem było bardzo ciepło. Podpowiem tak, potem się naprawdę będzie można prawdopodobnie ugotować, więc nie przesadzałbym, jeżeli chodzi o ilość kurtek. I teraz tak, idziemy w tamtą stronę tą drogą. Na samym końcu, tam gdzie jest ta żółta wieża, zaczyna się tor. Tor się zaczyna po prawej stronie, obwarowany jest trzema wałami, tam jest stanowisko numer jeden. dwadzieścia pięć to jest stanowisko ostatnie, ponieważ ustawiliśmy dwadzieścia pięć stanowisk. Na każdym stanowisku są dwie albo trzy figurki. Jak są trzy, to standard, najdalsza jest dla F T, najbliższa jest zawsze wspólna. Yy, oznaczenia przy figurkach. Tym razem zrobiliśmy odpowiedni
To dwadzieścia pięć po dwa cele.
I teraz tak, jeżeli cel jest wspólny, to ma numerem pięć, nie ma tam żadnego oznaczenia, ale to jest cel wspólny, wszyscy do niego razem strzelają, tak? Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania organizacyjne, proszę zwracać się do Lisy Polka, kamizelki za chwilę sędziowie po prostu założą. Proszę zwracać uwagę na to, to jest właśnie to, co teraz powiedziałem. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobało. Nie przekraczaliśmy na pewno maksymalnego dystansu czterdzieści jeden metrów, to mogę Wam powiedzieć. Yy, dla H F T jeden oczywiście, pięćdziesiąt dla F T.
Też nie przekraczali, też nie przekraczaliśmy.
I dla F T dwa. I dla H F T dwa też. Yy, natomiast tak. Parcie a nie tak, tak, też jak ktoś ten beton to wam sobie obniży. Nie można, nie dostrzeliwujemy figurek, takie zasady organizacyjne.
A nie chodzi Marcelowi, czy ten cel, co zasłonięty jest, czy można go jakoś...
Siłą woli.
Strzelisz go drugiego, to jest zasłonięty.
Nie da rady. Jeżeli ktoś się położy tego pierwszego celu,
Strzelania w niewłaściwej kolejności. Jeżeli na stanowisku strzelimy jako pierwszy, Do strzelania jako drugi, tak? To, to tu mamy zero, ale czy
Zero mamy za cel numer
Nie, tu jest dziewiąte.
A co mnie tu oszukuje? Co mnie tu oszukuje?
To jest y, siedemnaście. To się słoniło, super.
Dobra, idziemy dalej.
Stawiałeś, tak?
No.
To może...
No ja to muszę zrobić. No jak chłopaki?
Parę ciepłych słów.
Tak. Zero.
A co, za szybko było?
Nie, nie, nie.
Czy zwiało?
Biało.
No raz.
Raz, że COVID, dwa, że te powiększenia.
Butlę tlenową mu trzeba dać.
Tylko że do takich... Tą y, pierwszą, tylko nie zestrzeliłam, dlatego że mnie po prostu...
Widzisz ją? Więc spokojnie, poczekasz się chwilę, wiatr uspokoi. Masz ją?
Mm.
Czekaj, czekaj.
Okej, mam, mam.
Masz? Trzy, cztery, tak, obie. Spokojnie. Teraz możesz.
Wow.
No tak, potwierdzone, ale tak delikatnie. Jak masz za duże powiększenie, to zmniejszymy trochę. Dobrze, bo jedenaście, do jedenastki walisz. No? Chwila, chwila, jest, a, to jest. Cześć Ola.
Cześć.
Jak życie?
Cześć.
A tu strzela, no proszę. No i niszczy te figurki, niszczy, no. Tak odpoczywaj. No jak tam, Pablito? Marta trzydzieści jeden, trzydzieści sześć. Mhm.
Cheese!
<laughs>
Się stawiliście na, żeśmy się szczerze nie, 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 nie oczekiwaliśmy, że aż tyle osób przyjedzie, więc bardzo się cieszymy, że przyjechaliście. Mam nadzieję, że mimo takiego troszeczkę lightowego podejścia do regulaminu podobało Wam się, pogoda była super, więc myślę, że wyjedziecie zadowoleni i, i tych figurek było trochę do postrzelania. Jak się przejechało tych kilometrów, to jednak myślę, że fajnie postrzelać do pięćdziesięciu, a nie do trzydziestu. Teren mi się wydaje, że jest ciekawy, z, z potencjałem, także zapraszamy, tak już Michał wspominał, zapraszamy w przyszłym roku na te zawody, które będą otwierały prawdopodobnie sezon Pucharu P F T A. Także no, z mojej strony bardzo dziękuję i rozpoczniemy tutaj zaraz wręczanie nagród dla, dla zwycięzców i dla jakieś tam nagrody specjalne.
Słuchajcie, wyczytanie nagród chcielibyśmy rozpocząć od juniorów, od
Debiutantów.
Debiutantów, debiutantów.
debiutantów juniorów w takiej sytuacji. I debiut w kategorii Field Target. Marta Masłowska, zapraszamy.
Proszę dyplom, zawieszka i jeszcze uścisk.
Dziękuję. Dziękuję.
Gratulacje.
Gratulacje, Marta.
Dziękuję.
Ale te, te osoby, które w tym H F T, to one, ty wiesz, które to są?
Zaraz powiem.
Dobrze.
Kolejny debiut w kategorii Field Target, Michał Bogon.
Gratulacje.
Gratulacje.
Tutaj proszę dyplom, proszę zawieszka.
Tutaj z tej strony.
Tam, tam.
Dobra. I debiut w kategorii Field Target, Hubert Marchelak.
Nie wiem, czy tam ciągle jeszcze
Gratulacje. Brawo dla debiutantów.
To są, to są debiutanci w F T.
Gratulacje.
Nie.
Bardzo.
Tu są tylko juniorzy debiutanci.
Dobrze, może być senior. Gratulacje, jak masz na imię? I Maciek.
Brawo dla nich!
Także prosimy tu debiutantów bliżej, niech staną na środku.
Chodźcie jeszcze tam, niech się tutaj nie schowają, żeby was było
Słuchajcie, mamy teraz wyróżnienie specjalne. Pierwsze miejsce w kategorii dama z karabinkiem. Oczywiście pierwsze ze względu na punktację.
z łasiczką.
Maja Łysiak.
O!
Nagroda.
Dobrze.
Gratulacje.
No czekaj, czekaj, czekaj jeszcze tutaj.
Nagroda. Tak jest.
Oczywiście bardzo proszę, zobacz. Czekaj, nie uciekaj jeszcze, będzie.
Brawo! Kolejne wyróżnienie. Pierwsze miejsce w kategorii senior. Andrzej Dunin.
No senior młodszy taki, no.
Moje gratulacje. Proszę bardzo.
Gratulacje. Proszę bardzo, jeszcze upominki drobne.
No właśnie dobrze się trzyma. <laughs> Brawo! Dziękuję bardzo.
Andrzej się jeszcze pojawi tutaj, tak
Słuchajcie, teraz y, musimy się troszeczkę wytłumaczyć, ponieważ dwa zestawy kart dotarły do nas praktycznie, można powiedzieć, ostatnim rzutem na taśmę już po trzech finiszach.
gdzie już wszystko było wypisane.
To troszeczkę się zmieniła sytuacja i niestety niektóre dyplomy są przepisane. Bardzo przepraszamy za to i te dyplomy będą wymienione przy najbliższych zawodach naszych. A teraz chcemy zaprosić juniorów. Wyróżnienie za trzecie miejsce w kategorii H F T Junior otrzymuje Wojciech Drabik.
Nagrody mają wszyscy, ale po prostu dyplomy będą tam do powiezione.
Moje gratulacje.
Gratulacje dla ciebie.
I poczekaj teraz. Wyczytaj drugie.
Dyplom odwrotny.
Tak?
Tak, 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 tutaj dobrze tutaj idzie wszystko.
Drugie miejsce w kategorii H F T Junior Paweł Bucki.
Sobie. I zwycięzca.
Pierwsze miejsce w kategorii H F T Junior Wiktor Dudziak. Junior Open.
Kategoria jest Junior Open, czyli młodsi i starsi.
Gratulacje. I zapraszamy tutaj dla fotoreporterów chwila. Brawo! Dziękujemy bardzo. Teraz wyczytamy kategorię H F T Junior. Trzecie miejsce, przepraszam, F T Junior.
F T Junior.
Trzecie miejsce Hubert Marchelak. F T Junior.
To wszystko teraz F T będą.
Gratulacje.
Multimedalista, jak widać. Bardzo cię proszę.
Poczekaj teraz chwileczkę tutaj. Drugie miejsce w kategorii F T Junior Michał Bogoń.
Nasz multimedalista.
Moje gratulacje.
Proszę. Ładnie.
I pierwsze miejsce w kategorii F T Junior Marta Masłowska.
Wszyscy już deklarowani byli.
O, gratulacje.
Bardzo proszę, gratulacje. Trzymaj. I zdjęcia.
Brawo dla juniorów F T.
Dziękujemy. Teraz mamy kategorię karabinków sprężynowych H F T dwa. Trzecie miejsce w tej kategorii zajął Tomasz Bachanek.
Jest czy nie ma?
Nie ma Tomka? Dlaczego? Na pewno.
Była dogrywka. I miejsce trzecie zajął Robert Marchelak. Gratulacje, przykro, że aż tak wyszło, ale... Miejsce drugie w F T zająłem ja. Dziękujemy. I pierwsze miejsce zajął Ignacy. No i nasz Igi.
Oszukiwał przy wyciąganiu słomy.
Zobacz, jak wolno celebruje, no.
Wejście słona. Bardzo proszę.
Dziękuję, dziękuję.
Nie wiem, czy ktoś nam robi, czy nie robi nam zdjęcia.
Tu, tu Jarek wam robi, a ja film.
Patrz tutaj, bo Jarek nam robi. Dziękujemy.
I wracamy do H F T dwa. Trzecie miejsce po małej roszadzie Łukasz Miller. Przykro mi niestety, będziesz tak miał, bo kolega źle zaznaczył opcję.
Pokreślone, no trudno, no, ale będzie nas dwóch.
Jest do wymiany. Moje gratulacje.
Dzięki.
Gratulacje, bardzo proszę.
Dzięki.
Poczekaj tutaj. Okay. Drugie miejsce w kategorii H F T dwa zajął Piotr Filipiak. Gratulacje.
Gratulacje dla ciebie. Gratulacje.
Okej, wezmę ci przełożę.
O no. Takie coś? Super. I pierwsze miejsce w tej kategorii Tomasz Górecki. Gratulacje pierwszego miejsca. Proszę bardzo.
Gratulacje. I drobiażdżek. Zdjęcia.
Brawo!
Brawo. Dobrze. I konkurencja H F T jeden.
H F T jeden. Walka była ciężka, również przy wypisywaniu dyplomów. Trzecie miejsce w tej kategorii zajął Andrzej Dunin.
Gratulacje dla Ciebie.
Jeszcze upominek.
Zestaw gadżetów.
Drugie miejsce w tej kategorii Jarosław Młynarczyk. Chciałem ci wymienić ten dyplom, tak się zastanawiałem, może ci zostawię, bo wygryzłeś ma troszeczkę, więc <laughs> to może
Dobra, daj spokój.
To historyczny taki, wiesz.
nawet tak powinno zostać.
Tak, tak.
<laughs> I pierwsze miejsce w tej kategorii, bezkonkurencyjnie, bez żadnych skreśleń, Roman Harasim. Ja mu punkty zapisywałem. Moje gratulacje.
I?
Gratulacje dla Ciebie.
Dzięki.
I zdjęcia.
Brawo!
Gratulujemy.
No i zaproś na przyszły ten kwiecień już.
Dobra, idziemy.
Tym kończymy tą małą uroczystość. Słuchajcie, jeszcze raz zapraszam Was na kwiecień. Oczywiście wcześniej będą linki do zapisu. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to będzie tutaj, więc zapraszamy wszystkich serdecznie i do zobaczenia w przyszłym roku. Dziękujemy bardzo.
A ja chciałbym również Was zaprosić. Chciałbym